Dzień dobry Państwu. Witaj roku 2022. Co nas czeka w nadchodzącym roku 2022? Żeby porozmawiać o tym, co nas czeka, warto cofnąć się nieco w historii ostatnich dekad. Pieniądze miały wartość. Pieniądz można było gromadzić, a odkładany na koncie pieniądz zyskiwał na wartości. Często na zachodnich banknotach był napis, że pieniądze mają pokrycie w złocie, które złożone jest w bankowych skarbcach. I wierzyliśmy tym zapisom na pieniądzu. Po II wojnie światowej udało się w Europie zbudować klasę średnią. Klasa średnia oszczędzała pieniądze. Dzięki oprocentowaniu oszczędności rosły. Dzięki oszczędnościom każdy z nas miał zabezpieczoną przyszłość. I dzięki tym oszczędnościom klasy średniej rosły także gospodarki państw. I rósł społeczny dobrobyt. Każdy miał aspiracje przynależenia do klasy średniej. I każdy był dumny z tej przynależności do stabilnej klasy średniej. Każdy, kto miał pieniądze na koncie, miał też ułamek złota złożonego dla pokrycia emisji w bankowych skarbcach, przynajmniej deklaratywnie. Każdy miał cząstkę tego społecznego bogactwa. Taka była ta klasa średnia. Bardzo długo była ta klasa średnia. Ale w sierpniu 1971 roku amerykański prezydent Nixon ogłosił, że dolar przestaje mieć pokrycie w złocie. No i cały świat w tym 1971 roku przeżył szok i w latach następnych. Mieliśmy pierwszy, 2 lata później, a po nim drugi w 79 kryzys naftowy. I skończył się ten powojenny cud gospodarczy. I trzeba było szukać nowych rozwiązań gospodarczych. I te nowe rozwiązania przynieśli z początkiem lat 80. Ronald Reagan i Margaret Thatcher. A te nowe rozwiązania nazywane zostały liberalizacją rynków finansowych. Pieniądz przestał mieć pokrycie w złocie i jego ilość dynamicznie rosła, a ze wzrostem ilości pieniądza malała jego wartość. Funt brytyjski od 1971 roku stracił na wartości czternastokrotnie. Czternastokrotnie. Amerykański dolar stracił na wartości siedmiokrotnie.
Już nie było sensu gromadzić pieniędzy i oszczędzać, bo odkładany pieniądz tracił na wartości, nie zyskiwał. Tracił na wartości. Wszelkie oszczędzanie traciło sens. A wraz z topnieniem oszczędności kurczyła się klasa średnia. Po II wojnie światowej potęgę gospodarczą Europy zbudowała klasa średnia, a od lat 90. klasa średnia zanikała, aż całkiem znikła. Dzisiaj już w żadnym społeczeństwie nie ma klasy średniej. Proszę popatrzeć na rozkład bogactwa. Z jednej strony do połowy społeczeństw Zachodu to są ludzie zadłużeni albo nieposiadający majątku. Do połowy społeczeństw to są ludzie, którzy co do zasady mają więcej kredytów do spłacenia niż aktywów posiadania. Do połowy społeczeństw to ludzie, którzy żyją z dnia na dzień, niepewni jutra. Dlaczego na Zachodzie są tak silne ruchy socjalne czy wręcz lewicowe? Dlaczego? Bo aż do połowy populacji nic nie ma. Połowa społeczności Zachodu nie ma nic albo ma tylko kredyty do spłacenia. Czy żyjąc z kredytem do spłacenia można snuć marzenia o dorobieniu się i zostaniu milionerem? Czy można kultywować przedsiębiorczość, kiedy gniotą nas niespłacone kredyty? Czy raczej będziemy żeglować w kierunku lewicowości? Proszę pomyśleć, skąd się to bierze. Nawet w Stanach Zjednoczonych mamy masy plebsu. 40 milionów Amerykanów żyje z paczek żywnościowych. Czy można się dziwić, że w USA także króluje lewicowość? Tak, a z drugiej strony mamy garstkę coraz bardziej bogatych bogaczy. Mamy taką nową elitę świata. Nieco ponad 1% ludzkości ma prawie połowę bogactw świata. Te różne koterie bogatych coraz częściej decydują o losach ludzkości. Wydaje się, że ponad naszymi głowami. Miliardy, dziesiątki miliardów, a ostatnio nawet setki miliardów dolarów na kontach pojedynczych osób wydaje się, że zmieniają losy cywilizacji. Olbrzymie fortuny decydują ponad demografią. Coraz mniej mają do powiedzenia ludzie, a coraz więcej kapitał. A w dodatku ten ogromny kapitał często bezkarnie wędruje do rajów podatkowych. Pandora Papers, Panama Papers, WikiLeaks pokazały, że zjawisko rajów podatkowych ma charakter systemowy.
a nie wyjątku od reguły. Społeczeństwa uległy polaryzacji. Mamy ogromne masy niepewnego jutra plebsu i wąską grupę stojących ponad prawem bogaczy, którzy unikają często opodatkowania. I na te cywilizacyjne zmiany nałożyła się jeszcze pandemia. Najpierw zostaliśmy podzieleni na obozy plebsu i bogaczy, a potem pandemia pozamykała nas w domach. Pandemia uczyniła z naszych domów więzienia. Pandemia wielu z nas skazała na samotność, na życie w izolacji. Towarzystwo innych ludzi musieliśmy zastąpić ekranami telewizora lub domowego komputera. Sytuacja materialna części z nas uległa w wyniku pandemii pogorszeniu. I ta przymusowa pandemiczna izolacja jest przez część społeczeństwa, przez część z nas odbierana jak zaplanowana akcja światowych elit, mająca na celu odarcie nas z majątku i godności. W wielu z nas rodzi się naturalny bunt przeciwko tym elitom. I utwierdza wielu z nas się w przekonaniu, że niby jesteśmy ludźmi wolnymi, ale decyzje zapadają ponad naszymi głowami. Finansowa elita rządzi światem ponad naszymi głowami. Tak wielu z nas myśli. Pokazuję Państwu te procesy gospodarcze, <laughs> żeby zrozumieć, dlaczego tak wielu spośród nas postrzega świat w sposób spiskowy. Bo mamy tracący na wartości pieniądz, bo mamy masy plebsu, mamy finansowe elity świata i mamy pandemiczną samotność. A to wszystko powoduje wiarę w teorie spiskowe. Tak, powszechność wiary w teorie spiskowe wynika z gospodarczej niepewności i szybkości zmian zachodzących w naszym otoczeniu. A ta niepewność jest coraz większa. Tak, to mamy na świecie. A co mamy w Polsce? No, u nas w Polsce na te ogólnoświatowe procesy nakładają się zapóźnienia cywilizacyjne. Najpierw mieliśmy rozbiory, a po II wojnie światowej mieliśmy ruski komunizm. Świat pognał do przodu, a my zatrzymaliśmy się w rozwoju gospodarczym. Dziś nasza Polska jest rozdarta. Połowa z nas żyje już w Europie, rozumie Europę i podziela europejskie wartości. Ale druga połowa z nas żyje jeszcze w XIX-wiecznym polskim zaścianku. Połowa z nas śpiewa już niemal tylko Odę do radości Schumanna i nosi tęczowe proporcje, a druga połowa z nas odmawia różańce, powtarza bogoojczyźniane hasła i wszystko, co nowe i obce, traktuje jak wrogie.
Tak, to są te dwie różne połowy. Dzisiejsza Polska jest rozdarta na pół. A partie polityczne też nie chcą się dogadać. Narasta eskalacja. O dobrowolnym przekazaniu władzy w wyniku wyborów nie może być mowy, bo gra toczy się o wszystko. Gra toczy się także o wyroki więzienia dla części obecnie rządzących. No wszyscy o tym wiedzą. Dlatego nie nastąpi, <laughs> albo jest mało prawdopodobne, dobrowolne przekazanie władzy. Walka o rząd dusz, o środki masowego przekazu, walka o TVN będzie jeszcze długo, długo trwała. Ale chciałbym zwrócić Państwa uwagę na stronę gospodarczą, bo dzisiejsza Polska wydaje się być niestety państwem zależnym gospodarczo od Unii Europejskiej. Z jednej strony jesteśmy bardzo czuli na punkcie politycznej niezależności, ale z drugiej strony, z tej gospodarczej strony, jesteśmy, mówmy otwarcie, protektoratem Unii Europejskiej. Nie umiemy zadbać o naszą polską gospodarkę i stale wyciągamy do Unii rękę po jałmużnę. I nawet zdajemy sobie sprawę, że bez tej unijnej jałmużny nie przeżyjemy. Nie przeżyjemy bez tych unijnych pieniędzy. Szkoda, że żadna partia nie mówi o tym otwarcie. Szkoda, że wszystkie partie starają się pomijać tematy gospodarcze. Wielu polityków określa siebie mianem propaństwowców, ale bez unijnych pieniędzy to są, przepraszam, zwykłe dziady, a nie propaństwowcy. Na Zachodzie państwowość zbudowana jest na gospodarce, a u nas na bogoojczyźnianych, a niekiedy tylko prounijnych i tęczowych dyrdymałach. Proszę spojrzeć prawdzie w oczy. My w Polsce nie dbamy o gospodarkę, ani o gospodarce nie rozmawiamy. Co nas czeka w roku 2022? No, wszyscy czekamy na pieniądze z Unii Europejskiej. Tak długo jak Unia Europejska sponsoruje nasze polityczne przepychanki, tak długo możemy toczyć te polsko-polskie wojenki. Oni na Zachodzie <laughs> myślą głównie o gospodarowaniu i o pieniądzach. A my w Polsce wiecznie prowadzimy polsko-polskie wojenki. Tyle, że oni nam już tych pieniędzy na to polsko-polskie wojowanie prawdopodobnie nie dadzą. Nie napłynie do Polski obiecane 770 miliardów złotych i prawdopodobnie zabraknie pieniędzy na wymachiwanie polskimi szabelkami. Trzeba się będzie po prostu wziąć do roboty. Wszyscy wiedzą, że pieniądze z Unii Europejskiej są kluczowe dla rządzenia w Polsce. Bez pieniędzy z Unii Europejskiej trudno marzyć o rozwoju polskiej gospodarki. Wszystkie strony politycznego konfliktu doskonale o tym wiedzą, ale nikt o tym głośno nie mówi. Nie mówi.
Powiem więcej, polska gospodarka stoi na tej finansowej kroplówce z Unii Europejskiej. Bez tej unijnej kroplówki, bez tej unijnej kasy polska gospodarka padnie. Szkoda, że to się nigdy nie przebiło do społecznej świadomości. Sam jestem ciekaw, jak ten rząd będzie sobie radził w momencie, kiedy te pieniądze unijne jednak nie napłyną. Czy będzie potrafił pozyskać zewnętrzne źródła finansowania? Bardzo w to wątpię. Co nas czeka w roku 2022? Wydaje się, że nie będzie jednak tych unijnych pieniędzy, że będzie odwlekanie i będzie w polskiej gospodarce problem, bo bez unijnych pieniędzy w Polsce rządzić się nie da. My Polacy potrafimy wymachiwać szabelkami, ale o gospodarowaniu pamiętamy jakby mniej, sporo mniej. W moim przekonaniu zbliżają się przedterminowe wybory. Czy one będą na jesieni 2022, czy na wiosnę 2023, tego nie wiem, ale wiem, że bez unijnych pieniędzy nie da się polską gospodarką zarządzać. Rok 2022 to będzie pewnie rok wyborów. Może te wybory Anno Domini 2022 nami poruszą. Może będziemy zdolni pochylić się nad gospodarką, żeby zrozumieć, jak działa świat. Żeby zrozumieć, że gospodarowanie jest ważniejsze od tych wszystkich polsko-polskich wojenek, jakie toczymy. Na refleksję nigdy nie jest za późno. Życzę Państwu dobrych wyborów w roku 2022. Dziękuję za uwagę.